Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i jak co miesiąc zapraszam Was na kosmetyczne podsumowanie miesiąca, czyli kosmetyczne Denko. Jeśli jesteście ciekawi moich recenzji zużytych kosmetyków, to serdecznie zapraszam do oglądania dalej. I zaczniemy od produktu, który dosłownie dzisiaj rano zużyłam i jest to krem z filtrem od marki Cerave. To jest po prostu nawilżający krem do twarzy z SPF 50 do skóry normalnej i suchej. No i jest tutaj ochrona UVA, UVB. Mój ulubiony typ opakowania, czyli tubeczka z pompką. Bardzo fajnie tutaj, jak widać, można zużyć do samego końca ten produkt i jest bardzo wygodny w użyciu właśnie do samego końca. Naprawdę tutaj, jak widać, ta tubka jest taka na maksa odpompowana z produktu, z powietrza, także uwielbiam tego typu opakowania. Ten produkt dostałam w paczce ze współpracą z Ofeminin jakiś czas temu. Naprawdę jak zaczęłam go używać, to nie chciałam go wymieniać na żaden inny produkt. Świetnie mi się sprawdzał. Ja też robiłam o nim shorts i reelsy na Instagramie, jak on wyglądał dokładnie na twarzy, ale to naprawdę był taki super leciutki krem, szybko się wchłaniał, nawilżał skórę. Jak nakładałam ten krem, to pod spodem miałam tylko zazwyczaj serum, nie nakładałam jeszcze kremu i właściwie w okresie letnim zrezygnowałam z dokładania po serum kremu przed kremem z filtrem, także on świetnie mi się sprawdzał, nie bielił, nie rolował się, świetnie wyglądał też pod makijażem, także jeśli szukaliście jakiegoś fajnego, nieproblemowego produktu właśnie z filtrem do twarzy, to ten mogę Wam serdecznie polecić. Kilka produktów z marki Balea, bo jak wiecie, jestem ambasadorką marki Balea w drogerii DM. No i tutaj już zużyłam właśnie pierwszą serię produktów, które dostałam w mojej pierwszej paczce po sesji zdjęciowej w kwietniu. No i może zaczniemy od produktów do twarzy, które tutaj mam. No i tak, oczywiście mam kolejne opakowanie olejku do demakijażu, o którym już mówiłam 100 razy. Jest to właśnie produkt, którym wygrałam ten konkurs w drogerii DM i to jest taki super przyjemny, leciutki olejek. On jest dodatkiem olejku arganowego, świetnie rozpuszcza makijaż, rozpuszcza filtr, nie zapycha, bardzo fajnie zmywa się właśnie z wodą, później z produktem oczyszczającym. Także ja go cały czas używam i mam kolejne dwa w łazience i on jest naprawdę bardzo tani, kosztuje chyba 13 zł, także warty spróbowania. Dalej mam serum z 0,3 kompleksu ceramidów. To jest Balea Beauty Expert serum uspokajające. Bardzo fajna konsystencja, ona spokojnie mogłaby nawet w okresie jesienno-zimowym zastąpić mi krem. Naprawdę to jest takie dosyć takie kremowe, emulsyjne serum.
Bardzo fajnie uspokajało twarz, nawilżało ją, odżywiało. Ja sobie często, jak miałam jakieś podrażnienia na twarzy, to nakładałam tonik, to serum i jeszcze jakieś inne serum i fajnie to podbijało nawilżenie, także byłam z niego bardzo zadowolona. I jeszcze używam tego drugiego serum, chyba z serii Vital Plus. I tamto w sumie ma podobne działanie. Ja właściwie oprócz zapachu to nie widzę szczególnej różnicy właśnie ani w konsystencji, ani w działaniu, także z obu tych serów ceramidowych jestem bardzo zadowolona. Właśnie jeśli chodzi o tonik, to używałam tego toniku, to jest Balea Beauty Expert tonik nawilżający z 2% pantenolem i 0,2% alantoiny, czyli też taki nawilżający, łagodzący tonik, wspierający barierę ochronną skóry. Tutaj to opakowanie to jest takie opakowanie z dozownikiem i ja je sobie przelałam do opakowania w atomizerze, bo dużo lepiej mi się takie sprawdzało. To jest taki bardzo wodnisty tonik. Powiedziałabym, że nawet taka woda tonizująca. W upały świetnie się sprawdzała właśnie przy pielęgnacji, przed serum, przed kremem, przed SPF-em, ale też właśnie do spryskiwania sobie twarzy w ciągu dnia. Ja często, jak właśnie siedziałam w domu i były takie straszne upały, to sobie po prostu w ciągu dnia psikałam tą mgiełką twarz. Czasem jak miałam bardzo suchą skórę, właśnie przez upały też, to nawet na makijaż sobie to psikałam i to właśnie tak fajnie odświeżało skórę. Także też byłam z tego całkiem zadowolona. I tu mamy 100 ml, jest to produkt wegański. Kolejna rzecz to akurat sobie kupiłam sama, to jest Balea Med, krem do ciała Ultra Sensitive z centellą, alantoiną i zawiera 10% lipidów, bez substancji zapachowych, parabenów i barwników i rzeczywiście ten produkt nie pachnie. Ja go kupiłam w takim niefortunnym momencie właśnie upałów ogromnych, ale tutaj powiedziałabym, że ten produkt dużo lepiej sprawdzi się zimą, bo to był taki opatrunek na skórę, naprawdę bardzo gęsty krem, właśnie taki balsam, masło nawet, który właśnie ciężko się rozprowadzało na skórze, który zostawiał właśnie taką warstwę ochronną na skórze, lekki film. Na pewno nie jest to produkt na dzień, zdecydowanie jest to produkt na noc. Na pewno wrócę do niego zimą, bo on był właśnie taki mega nawilżający, odżywczy i otulający. Także to jest dobra polecajka właśnie na zbliżający się okres jesienno-zimowy. Dalej mam produkt do włosów, tu właściwie mam szampon, bo odżywkę zużyłam chyba jak byłam z Łukaszem nad morzem i po prostu ją już wyrzuciłam. Nie chciałam pustych opakowań w walizce wozić, ale zarówno ten szampon, jak i ta odżywka właśnie to jest Keratin Repair Od Balei Profesjonalnej. Świetnie mi się sprawdzała. Jest to produkt do włosów łamliwych o zniszczonej strukturze. Ja bym powiedziała, że jest to produkt do włosów średnio i wysoko porowatych, właśnie takich puszących się, kręconych, suchych jak moje. Naprawdę od pierwszego użycia, zaraz po sesji zdjęciowej, jak umyłam włosy tym szamponem i odżywką, to czułam właśnie bardzo duże nawilżenie, odżywienie i takie po prostu złagodzenie tych niesfornych kosmyków, gdzieś tam zawsze u mnie plączących się. I też zauważyłam duże wygładzenie, nie wiem, czy to powiedziałam. Także jest to mega fajna i bardzo tania seria do włosów. Bardzo polecam i do tej odżywki na pewno będę jeszcze wracać. I to było chyba na tyle, jeśli chodzi o markę Balea. No i dalej mam tu prebiotyczną mgiełkę tonizującą z Dr. Grehen, ale nie wiem, czy ja już o niej nie mówiłam, dlatego że ja po prostu tego opakowania używałam do tego toniku. Bardzo dobrze właśnie mi się sprawdzał ten atomizer tutaj i ja sobie przelewałam ten produkt i chyba jeszcze jakiś inny sobie tutaj przelewałam, dlatego to opakowanie, ta buteleczka sprawdzała mi się dłużej niż sam ten produkt. Ale to była mgiełka, którą ja wygrałam chyba na początku roku w konkursie. Tam miałam też chyba krem i piankę do mycia twarzy i właśnie tu tą mgiełkę. To była taka mgiełka prebiotyczna z inuliną i fruktozą i izomeratem sacharydu. Tonizuje, nawilża, odświeża skórę, wspomaga barierę hydrolipidową i prawidłową mikroflorę skóry. Bardzo była fajna ta rzecz, mi się bardzo podobał zapach tej mgiełki. Tak, jeszcze trochę tego zapachu zostało. Bardzo był to przyjemny produkt, przyjemna w ogóle cała ta seria i przyjemny zapach. Dalej mam świetny, naprawdę świetny żel do twarzy marki Q+A. To był żel niacynamidowy, delikatnie złuszczający. On miał takie delikatne drobinki. Ja go używałam do mycia twarzy wieczorem, ale jak byłam nad morzem, to akurat zaraz potem go zużyłam i właśnie też go używałam rano i rano miałam wrażenie, że trochę był dla mnie właśnie zbyt mocny, bo od jakiegoś czasu używam właśnie rano tylko takich bardzo łagodnych, emulsyjnych, kremowych produktów do mycia twarzy i jak używałam i tego i rano, i wieczorem, to było trochę za dużo. Także ja go bardzo polecam do skóry tłustej, mieszanej, właśnie z jakimiś problemami z zaskórnikami, z niedoskonałościami. Myślę, że Wam się to świetnie sprawdzi. Polecam sobie spróbować. Jeszcze z produktów do twarzy mam dwie rzeczy i to też był produkt z paczki PR-owej, czyli Vichy Krem Live Active na noc. Cudowny krem. Naprawdę ubolewam, że mi się skończył. Był po prostu taki opatrunek na skórę. Świetnie mi się sprawdzał po nałożeniu retinolu, po nałożeniu kwasów. W ogóle używając go nie miałam problemu z suchą, napiętą ani ściągniętą skórą. Teraz trochę mam z tym problem, właśnie muszę trochę kombinować z warstwami, bo krem, którego aktualnie używam, jest właśnie zbyt lekki, a ten był fajny, taki gęściutki, odżywczy, cudowny naprawdę. Żałuję, że jest tak drogi, bo na pewno bym go sobie kupiła, no ale on kosztuje około 200 zł, więc to jest trochę za dużo jak dla mnie.
A ten produkt dostałam po współpracy z drogerią Zicodermo. To jest SVR ampułka Sebia Clear z 15% kwasem azelainowym, niacynamidem i cynkiem, czyli taki po prostu skoncentrowany produkt świetny na niedoskonałości, na przebarwienia, na zaskórniki znowu. Ja go sobie używałam co drugi, co trzeci wieczór. On był dosyć mocny. Na początku trochę mnie piekł w skórę, więc trzeba było sobie tą tolerancję na ten produkt zbudować. No tu jest 15% kwasu azelainowego, w Acnedermie jest 20%, więc to jest naprawdę sporo. I on świetnie sobie też właśnie radził też z przebarwieniami, fajnie tak wygładzał skórę. Rano jak się budziłam, to miałam naprawdę super jednolity koloryt po tym serum. No ale tak jak mówię, on był dosyć mocny i ten zapach też był taki spirytusowy wręcz. Naprawdę mógł być dla niektórych osób nieprzyjemny. No ale ja wiedziałam, że jak coś tak śmierdzi, to musi działać i rzeczywiście działało. Balsam do ciała marki Yope. Jest to regenerujący balsam opatrunek do ciała. Bardzo fajnie pachniał, bardzo fajnie nawilżał. Rzeczywiście był taki opatrunkowy, ale nie był taki super gęsty jak to masło z Balei. To był taki produkt, który mogłam sobie też latem używać i nie było żadnego problemu, zarówno rano, jak i wieczorem. Bardzo miło mi się go używało. Ja już używałam jakichś produktów właśnie z marki Yope i te balsamy mi się fajnie sprawdzają, także polecanko. Kolejna rzecz do włosów to jest maska magicznie odbudowująca do włosów farbowanych i zniszczonych. Maska Pilo Max Wax Hermiona z keratyną i szczyptą magii, jak tu jest napisane. Tą też maskę dostałam, jak robiłam współpracę dla drogerii Zicodermo. I to jest taka maska, którą należy nakładać na włosy na minimum 15 minut i można ją trzymać nawet do godziny. Ja najczęściej używałam jej na takie 5 do 15 minut. Rzadko kiedy ją trzymałam aż 15 minut na włosach, dlatego że no to jest dla mnie trochę za długo. Ja jednak nie lubię tych masek właśnie, które trzeba aż tak długo na włosach trzymać, bo rzadko mam na to czas. Bardzo lubię maski, które teraz są takie bardzo popularne, że się nakłada tylko na 3 minuty i dla mnie to jest idealny czas, że sobie myję włosy, nakładam maskę, idę pod prysznic, wychodzę, spłukuję tą maskę i jest wszystko git i ona działa. Tutaj rzeczywiście trzeba ją było trochę dłużej trzymać na włosach. Nie byłam z niej jakoś super zadowolona i raczej do niej nie wrócę, ale też moje takie średnie odczucia mogły wynikać z tego, że właśnie trochę za krótko ją trzymałam na głowie. No nie wiem, ale no nie była jakaś taka zachwycająca. Kolejną rzeczą jest toner do włosów, właściwie taka koloryzująca odżywka do włosów brązowych z Tresemme, ale ja ją kupiłam w Action za 9 zł. To świetna odżywka, ja tych z Isany tonerów jeszcze nie używałam, ale na pewno muszę przetestować, bo z tego co kojarzę, tych odżywek już nie ma w Action. Ja w tamtym roku kupiłam sobie dwa opakowania i naprawdę na bardzo długi czas mi one starczyły, a używałam ich sobie jakoś tak co 3-4 tygodnie, żeby właśnie odświeżyć kolor włosów i rzeczywiście ostatnio nawet jak użyłam tego tonera, to widziałam bardzo dużą różnicę w kolorze moich włosów. Także to rzeczywiście działało, no ale ona się dosyć szybko zmywała i też jak się myło włosy po tym użyciu tej odżywki, to ta woda była właśnie taka fioletowa i na to trzeba było uważać, szczególnie jak się właśnie myło włosy i potem chciało się nałożyć jakiś biały top, no to mogły zostać po tym plamy. Także tu trzeba uważać z takimi produktami, no bo to działa prawie jak taka saszetka farbująca. Ja jej używałam na mokre włosy, tak jak odżywki i no bardzo byłam z niej zadowolona, szczególnie że właśnie kosztowała 9 zł. Jedyne, z czego nie byłam zadowolona, to to opakowanie, które jest zrobione z takiego bardzo grubego plastiku, którego nie można przeciąć, a ta odżywka była bardzo gęsta, więc trzeba się było bardzo namęczyć, żeby ją wydłubać z tego opakowania. Także to na minus. Kolejny produkt, którego nie zużyłam, ale patrząc na niego, wydaje mi się, że ja go kupiłam 3 lata temu, jak robiłam sobie keratynowe prostowanie włosów, to wtedy to kupiłam, dlatego że wtedy też kupowałam suszarkę i nie miałam żadnego takiego produktu do termoochrony. Tutaj wydaje mi się, że jakieś tyle zostało, naprawdę ciężko było to zużyć. Ja te proste włosy po keratynowym prostowaniu nosiłam chyba niecały rok, no a potem wróciłam do swoich kręconych włosów i nie używam już teraz suszarki aż tak często, więc no ten produkt po prostu stoi i się marnuje. To co kojarzę, byłam z niego zadowolona, ale ja też nie mam żadnego porównania do innych takiego typu produktów, dlatego że no tak jak mówię, rzadko kiedy używam suszarki. No i wyrzucam go, bo właśnie jak sobie pomyślałam, że on już może mieć około 3 lata, to chyba nie chcę tego nakładać na włosy, także to idzie po prostu do śmieci. I ostatnie dwie rzeczy to kolejny kolor tego olejku z Essence. No i znowu to jest fajny produkt, ale bardzo mało wydajny, więc on mi się mega szybko skończył. Ja bardzo lubiłam właśnie ten błysk, jaki on dawał na ustach i no możliwe, że go trochę nadużywałam, ale naprawdę bardzo go lubiłam. No to opakowanie nie jest jakieś świetne, tu się trochę wylewał ten produkt. To jest kolor 02 Honey Honey, no ale był bardzo fajny, więc myślę, że jeszcze nie raz do niego wrócę.
I ostatnia rzecz to pomada Brow and Go z Eveline Cosmetics. Ją mam w jakimś kolorze dark brown. I to jest taka pomada, że z jednej strony jest ta wysuwana kredka, z drugiej strony grzebyczek, więc to jest akurat spoko. Natomiast sama pomada w tym kolorze mi się nie do końca sprawdziła. To był taki ciemny i chłodny kolor, trochę właśnie za ciemny dla mnie. No i ten aplikator był trochę dla mnie też za gruby, bo z tego co pamiętam, on na początku był w takim kształcie trójkąta, więc to nie była taka cieniutka kredeczka, plus, że była automatyczna, więc ja raczej zostanę przy tej mojej ulubionej kredce, która nazywa się Micro Precise Brow Pencil. No ta jest dużo cieńsza, tak jak też widać po opakowaniu. Tutaj pewnie już nie będzie widać, bo tu już mało co zostało. No ale ta kredka, powiedziałabym, że jest tak o połowę cieńsza, więc dużo ładniej i łatwiej rysuje się ten kształt brwi. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że coś z tych recenzji Wam się przyda. Jeśli chodzi o takie moje top ulubione produkty z całego tego denka, to na pewno był ten żel do twarzy z marki Q+A, krem z Cerave, na pewno ten krem na noc z Vichy. I no, ta odżywka też była świetna i to serum z SVR też było cudowne właśnie na niedoskonałości i przebarwienia. Także to były moje na pewno hity tego miesiąca. No ale dalsze testy ciągle trwają, ja dalej mam mnóstwo produktów do testowania, także na pewno wrócę do Was w przyszłym miesiącu, czyli pod koniec sierpnia z kolejnymi produktami. Także liczę na Wasze łapki w górę i komentarze i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!